Witam Państwa w kolejnym odcinku UFO Historii. Niedawno dr Gary Nolan, naukowiec zaangażowany w ruch Ujawnienie, twórca Fundacji SOL, która ma zajmować się kwestiami związanymi z UFO i obecnością na Ziemi tak zwanych istot nieludzkich, poinformował, że chętnie przebada pewien artefakt o potencjalnie pozaziemskiej proweniencji. Skądże on go wziął? Otóż najciekawsze w tym wszystkim jest to, że jest to przedmiot, który od lat znajduje się w rękach prywatnych. Jak to się mówi, na bezrybiu i rak ryba. Skoro rząd i służby, w tym CIA, nie chcą ujawnić wraków UAP-ów, które posiadają w swoich hangarach, no to trzeba się zająć tym, co jest pod ręką. A co jest pod ręką? Tak zwana kula Jima Marlina. Jak sama nazwa wskazuje, jest to metalowa kula o wadze ponad 20 kg, która ponoć wykazuje szereg niezwykłych właściwości. Może to być potencjalna pozaziemska sonda, jedna ze słynnych metalicznych sfer, jakie mają być według biura AARO najczęściej występującą formą zjawiska UAP. Jest to trochę dziwne. Pamiętacie może, że przed kilkoma miesiącami biuro AARO, czyli ta oficjalna jednostka Pentagonu zajmująca się zjawiskiem UFO, poinformowało, że właśnie metaliczne kule to najczęściej występujący typ obiektów UFO. A jeżeli się ktoś tym zjawiskiem interesuje, to pewnie zauważył, że wykazuje ono szereg bardziej zróżnicowanych form, no ale biuro AARO przyjęło sobie, że UFO to w większości właśnie metaliczne sfery. No i okazuje się, że taka kula od kilkudziesięciu lat jest w posiadaniu pewnego człowieka z Teksasu. Jej właściciel, wspomniany Jim Marlin, jest otwarty na wszelkie dyskusje w tej sprawie i może tą kulę oddać do gruntownego przebadania. Ta sprawa przypomina inny, niemal identyczny przypadek sprzed kilku dekad, kiedy bardzo podobny przedmiot o nieznanym pochodzeniu, wykazujący szereg właściwości niemal o charakterze paranormalnym, znalazł się w rękach pewnej rodziny z Florydy. W historii ten obiekt, ten artefakt zapisał się jako kula Betzów. Wzbudziła ona szereg fantastycznych teorii, w tym takiej, że ewentualne rozczłonkowanie tej kuli w celach badawczych mogłoby doprowadzić do zdarzenia, które unicestwiłoby Ziemię. Jak zakończyła się historia kuli Betzów, o tym powiem za chwilę. Natomiast zacznijmy od pytania, czy taki scenariusz, że ktoś wchodzi w posiadanie sondy obcych, wydaje się w jakikolwiek sposób prawdopodobny. Wiemy przecież, że Amerykanie mają ukrywać i nie dopuszczać nikogo do wraków, czy też całych maszyn pozaziemskiego pochodzenia przejętych w nieznanych okolicznościach, a tutaj nagle się okazuje, że facet z Teksasu, były producent muzyczny, ma coś takiego w swojej kolekcji i uważa to za wręcz coś w rodzaju mebla, talizmanu, przedmiotu domowego. Nim przejdziemy do konkretów, jak zwykle chciałbym podziękować Wam za komentarze, za suby, za to, że w ogóle słuchacie tego kanału, bo stuknęło nam 10 tysięcy subskrypcji w dniu 14 grudnia 2023 roku. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, piszcie na ufohistorie@gmail.com, a jeżeli nie widzieliście wcześniejszych filmów, zapraszam do przejrzenia archiwum z ostatnich dni. Rzućcie też okiem na live'y, bo te też są w oddzielnej zakładce. W jakich okolicznościach pojawia nam się historia o tym niezwykłym przedmiocie? Ano mamy pierwszą połowę grudnia 2023 roku. Projekt Disclosure, zakładający, że poprzez specjalną ustawę autorstwa Chucka Schumera dojdzie do kontrolowanego ujawnienia informacji o UFO, zostaje praktycznie pogrążony przez parlamentarne lobby związane z siłami specjalnymi Stanów Zjednoczonych oraz z wielkimi koncernami. David Grusch mówi o legislacyjnej porażce wszechczasów. Nie pomaga prezydent, nie pomagają osoby zaangażowane w ten projekt. Okazuje się, że po raz kolejny prawda UFO została, jakby nie było, zakopana. Grusch zapowiada jednak, że dojdzie do jakiegoś ważnego oświadczenia, które zmieni coś w postrzeganiu problemu. Mówi, że dojdzie do tego w ciągu kilku tygodni. Natomiast u innych osób związanych z projektem Ujawnienie nastroje te są raczej minorowe. Senator Mike Rounds mówi, że Amerykanie w końcu się powinni dowiedzieć, czy powiedzmy jakaś inna technologia nie wsparła rozwoju ich technologii. No a profesor Loeb mówi, że gdyby ujawnić niektóre dane skrywane przez rząd i służby, to oszczędziłoby mu to wielu trudów w pogoni za zagadką i odpowiedzią na pytanie, czy Ziemia jest odwiedzana przez, powiedzmy, istoty z kosmosu albo z innych domen bytu. Jak pamiętacie, w połowie 2023 roku głośno było w sieci o przedsięwzięciu doktora Loeba, który wyławiał z Pacyfiku, z rejonu wyspy Manus, metalowe sferule, takie kuleczki, które według niego miały być fragmentem obiektu, który przybył do nas z innego układu gwiezdnego. Ponieważ to był obiekt, który wykazywał szereg niezwykłych cech, przynajmniej w takim sensie, że jego trajektoria była taka dość nietypowa, to Loeb nie wykluczał możliwości, że jest cień szansy na to, że te maleńkie kulki pochodzą z obiektu, który miał pochodzenie sztuczne, czyli że była to obca sonda. Sprawa kulek z dna Pacyfiku to jest jedna rzecz, natomiast kula, o której dzisiaj powiemy i którą posiada Jim Marlin, jest nieporównywalnie większa od tego, co znalazł na dnie Loeb. Waży nie kilka gram, a ponad 22 kilo i ponoć posiada szereg niezwykłych właściwości. O tej kuli przypomniano podczas niedawnego wywiadu Rossa Coultharda z doktorem Garym Nolanem. Ten wywiad się ukazał na australijskim portalu 7news.com.au i na YouTubie, gdzie trafił 13 grudnia. Panowie oczywiście nie mówią tylko o kuli, omawiają tam szereg problemów związanych z UFO, oczywiście z koniecznością naukowego badania tego problemu i tak dalej, i tak dalej. Pojawiają się te kwestie, które się pojawiały do tej pory. I nagle Coulthard przypomina postać Jima Marlina z Teksasu, człowieka, który twierdzi, że posiada sondę UFO, którą traktuje jako rodzaj rodzinnej pamiątki, powiedzmy. Jeśli nic o tej historii nie wiecie, możecie być lekko zaskoczeni. Tak, jest w Stanach człowiek, który twierdzi, że od około 40 lat jest w posiadaniu obcego artefaktu i nie jest to tam jakiś implant czy kawałek metalu. Nie, nie, wielka kula, 20 kg, jakby spadła na stopę, to by bolało. Wygląda ona na pozór dość zwyczajnie, nie wyróżnia się jako rzekomy pozaziemski artefakt, wyglądem zewnętrznym przynajmniej. Marlin twierdzi, że jest do tego obiektu tak przywiązany, że zabiera od lat tą kulę dosłownie wszędzie. Obecnie artefakt jest przechowywany prawdopodobnie na jego ranczu, natomiast właściciel nigdy nie robił tajemnicy z tego, że takie coś posiada. A Marlin pracował w przemyśle muzycznym, między innymi jako agent gwiazd muzyki country i ponoć kilku celebrytów, nie tylko muzyków, ale też aktorka Jane Fonda miało tej kuli tajemniczej dotykać. Jej historią, nie Jane Fondy, tylko kuli, Nolan zainteresował się już wcześniej, przy okazji wcześniejszych publikacji Coultharda na temat tego przedmiotu w roku 2022, ale to wszystko nie wywołało wtedy jakiegoś wielkiego zainteresowania. Co ciekawe, już wtedy kulę przewieziono tymczasowo do laboratorium Uniwersytetu Stanford, by przebadać ślady rdzy na tym obiekcie, ale analizy jakoś nie poszły dalej. Utknęły w martwym punkcie, w sumie to nie wiadomo dlaczego. Natomiast teraz dr Nolan, teraz, czyli w połowie grudnia 2023 roku, mówi, że jest otwarty na dalsze dogłębne badania w tym zakresie, oczywiście jeżeli znajdą się na to fundusze. Przypomnę tylko, że w listopadzie 2023 roku Nolan zainaugurował Fundację SOL. Jest to taka fundacja, takie przedsięwzięcie, które ma się zajmować poważnymi badaniami nad zjawiskiem UAP czy UFO i nad obecnością na Ziemi przedstawicieli obcej inteligencji. Powróćmy jednak do tego Jima Marlina. On ma być otwarty na współpracę, no ale skąd on w ogóle ten obiekt wziął? Utrzymuje ten mężczyzna, że kula została zrzucona na Ziemię przez obiekt UFO razem z kilkoma podobnymi. Miało to miejsce w stanie Nowy Meksyk. Natomiast los pozostałych obiektów, których było ponoć kilka, leżały po prostu na ziemi, pozostaje nieznany. Marlin sobie jeden z tych obiektów wziął, bo do tego wszystkiego doszło na posesji jego przyjaciela. Co jeszcze? Jim Marlin mówi, że czuje, jakby ten obiekt miał z nim jakiś bliski związek, jakby go strzegł, tak? Dodaje, że kula się porusza niekiedy sama z siebie, niestety nie utrwalono tego na filmie. Właściciel artefaktu wspomina też o pewnym dziwnym incydencie. Wtedy leżał na ziemi, dotykał tej kuli nogami i nagle doszło do rozbłysku światła i on został po prostu odrzucony przez jakieś dziwne oddziaływanie od tej metalicznej kuli. Świadkiem tego miała być jeszcze inna osoba. Ale ogólnie rzecz biorąc, ten przedmiot nie wydaje się jakoś szczególnie niebezpieczny. Nie jest chyba radioaktywny, bo Marlinowi, pomimo kilkudziesięciu lat obcowania z nim, nic się nie stało. On natomiast święcie wierzy i utrzymuje, że jest to wytwór pozaziemskiej technologii. Jak mówiłem, być może sonda obcych, tylko jakaś taka mało ruchliwa, mało aktywna, ewentualnie uaktywniająca się, powiedzmy, czasami. W swoim materiale Ross Coulthart zwraca uwagę na fakt, że tego typu obiekty bardzo często występują w spotkaniach z UFO. Niekiedy kilka kul towarzyszy większym obiektom. No i tam pokazuje przypadki, kiedy właśnie tak było. Czyli w jakiś sposób próbuje uwiarygodnić tą wersję biura AARO, która mówi, że no tak, 75% obiektów UAP to są właśnie takie kule, no skoro mamy jedną pod ręką, to weźmy, zbadajmy. Coulthart coraz mniej mi się zaczyna podobać, on jest strasznie wygadany, strasznie się go dobrze słucha, natomiast ja już kilka razy się przekonałem, że jemu bardzo często chodzi o bicie piany i czasami mam nawet wrażenie, że on odwalać zaczyna złą robotę. Zaczyna uwiarygadniać wizerunek zjawiska UFO takim, jak chce go widzieć biuro AARO. Drogi Davidzie, zajmujesz się UFO od wielu lat i nagle ja rozumiem, że to jest na topie, że ludzie chcą o tym słuchać, że jesteś wszędzie i masz swoje 5 minut. Natomiast trzeba zachować jakiś dystans do tego. Dobra, i tak mnie nie będzie słuchał. Wróćmy do tego Jima Marlina jeszcze raz. On mówi, że jest otwarty na to, żeby tą kulę jeszcze raz przebadać. Dlaczego tego nie zrobiono wcześniej? Czy chodziło o koszty? Nie wiem. Natomiast, jak mówię, Nolan mówi, że dobra, jestem też otwarty na badanie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Niestety nie znalazłem żadnych materiałów o wcześniejszych wynikach badań, tak? Ale jak mówiłem wcześniej, przypomina nam się identyczna niemal historia sprzed lat z obiektem znanym jako kula Betzów. Została ona znaleziona nieco wcześniej niż ta kula Marlina, bo Marlin ją znalazł gdzieś w latach 80., natomiast kula Betzów została znaleziona na Florydzie w roku 1974. Ona też miała zdolność do samoczynnego poruszania się, ale robiła dużo więcej ciekawych rzeczy. Generowała dziwne oddziaływania, prowokowała zjawiska, które można uznać za paranormalne. Co ciekawe, wielokrotnie próbowano ją badać, Prześwietlano ją, ale też pojawił się wokół niej szereg dziwacznych spekulacji. No ale o tym za chwilę. Historia kuli Betzów rozpoczyna się we wspomnianym roku na działce tej rodziny położonej na wyspie Ford u wybrzeży Florydy. I dokonując obchodu swojej posesji, inżynier Antoine Betz, jego żona Gary i 20-letni syn Terry Matthew odnaleźli w miejscu wypalonej ściółki metaliczną kulę o średnicy około 20 cm. Obiekt nie wydawał się uszkodzony przez pożar, zdecydowali się więc zabrać go do domu. Początkowo myśleli, że to fragment satelity albo jakieś urządzenie szpiegowskie, ale ponieważ nic nie słyszeli, aby wojsko czegoś szukało, postanowili, że sobie to zatrzymają. Kula Betzów była bardzo podobna do tej, którą posiada Marlin. Była niemal gładka, poza małym trójkątnym znakiem, no ale była dużo bardziej aktywna od swojego odpowiednika z Teksasu, bo według tego, co przekazali Betzowie, kula się aktywowała po raz pierwszy na dźwięk gitary, kiedy ich syn przygrywał swojej ówczesnej dziewczynie. Kula wtedy zaczęła wibrować niczym, nie wiem, kamerton i emitować piski. Betzowie oczywiście zgłosili sprawę mediom, mówiąc, że dochodzi do takich dziwnych zdarzeń. Świadkiem tego, że się kula samoistnie porusza, miał być dziennikarz gazety Jacksonville Journal. No ale potem zaczęło być coraz dziwniej. W domu Betzów słychać było podejrzane odgłosy, na przykład muzykę organową. Niekiedy samoczynnie poruszały się przedmioty. Oni przypisywali to działaniu tej właśnie kuli. Zauważyli też, że jest ona bardziej aktywna w dni słoneczne, jakby się, nie wiem, żywiła, oczywiście cudzysłów, energią solarną i zaczęli się obawiać o swoje bezpieczeństwo. Poprosili więc o przebadanie tej kuli marynarkę wojenną, zastrzegając sobie jednak, że jeżeli to nie jest obiekt wojskowy, to powinien wrócić w ich ręce. I tu się zaczynają schody i teorie spiskowe, bo trafiamy na szereg sprzecznych informacji. Na przykład jedna z nich mówi, że miejscowa baza lotnictwa morskiego oświadczyła, że nie może prześwietlić tej kuli i że poświadcza jej dziwne zachowanie. Potem to zostało zdementowane. W końcu kulę Betzów się udało prześwietlić i jedna z wersji mówiła, że pod grubą na prawie 4 cm skorupą znajduje się coś, co wygląda jak dwie mniejsze kule otoczone jakąś gęstą substancją. Nie brak było takich, którzy mówili, że to jest jakiś w ogóle nieznany nauce materiał. Choć jak się okazało, samo poszycie kuli było wykonane z całkowicie ziemskiego, a przynajmniej możliwego do uzyskania w ziemskich warunkach stopu żelaza z niklem. Był to tak zwany stop 431 używany w lotnictwie. Natomiast dr James Harder, analizując historię obiektu i jego właściwości, uznał, że no, nie warto go ruszać, bo może to grozić ogólnoplanetarną katastrofą. Innymi słowy, mogła to być jakaś niespodzianka od złych kosmitów, taka puszka Pandory, niemiły prezent z kosmosu. Oczywiście nie była to jedyna hipoteza. Historia kuli Betzów jest natomiast znacznie dłuższa, bo miało ją badać kilka osób i kilka ośrodków i ich wnioski były niekiedy bardzo, bardzo rozbieżne. Koniec końców o sprawę otarł się dr Hynek, natomiast finał jest bardzo niejasny. Do dziś można znaleźć teorie spiskowe mówiące o tym, że kiedy Betzowie oddali kulę do badania w w instytutach wojskowych, no to niekoniecznie otrzymali to samo z powrotem. Z tej racji, że była to po prostu metalowa kula o określonej wadze, zwrócono im podobną, tylko że zupełnie podrobioną, tak? I ten prawdziwy artefakt sobie wojsko zatrzymało. Tak naprawdę nie wiemy, co się z Betzami stało. Oni w pewnym momencie zrobili się bardzo medialni. Było to trochę dziwne, ponieważ nie była to na pierwszy rzut oka rodzina, która mogłaby łaknąć tej sławy. Ale potem, jak mówię, zniknęli z pola widzenia mediów. Możliwe, że się przeprowadzili. Pojawiła się też taka hipoteza, że kiedy wojsko albo służby zauważyli, że oni przypadkowo znaleźli jakiś dziwny obiekt, to po prostu go od nich odkupiły. Czyli Betzowie zgarnęli grubą kasę, przeprowadzili się i zachowali milczenie po dziś dzień. Jak mówiłem, sprawa jest dłuższa, przypomina mocno to, co się dzieje albo zacznie się dziać wokół Jima Marlina. I jeżeli chcecie posłuchać czegoś więcej na temat tej kuli, dajcie znać. Wróćmy do kuli z Teksasu. Jest wokół niej kilka niejasności. Otóż, jak mówiłem, Marlin twierdzi, że została ona znaleziona na posesji w Nowym Meksyku przez jego przyjaciela, który pracował jako ochroniarz znanego aktora, niegdyś znanego aktora Dennisa Hoppera. No i Marlin odwiedzał kolegę na jego posesji gdzieś tam na peryferiach Nowego Meksyku, no i wtedy zobaczył, że leży tam na ziemi kilka tych metalicznych kul. Zapytał więc przyjaciela Marlin, co to jest. Na co przyjaciel mu powiedział, nie uwierzysz, jeżeli ci powiem. No to powiedz, odparł Marlin. Przyjaciel mu sprzedał, że tak powiem, taką historię, że przyleciał obiekt UFO, zrzucił kulę na ten teren, oddalił się, a kule zostały. Jak mówiłem, nie wiadomo, co stało się z resztą obiektów, natomiast jeden z nich Marlin zabrał sobie na pamiątkę. Oczywiście, tak jak w przypadku kuli Betzów, także i tutaj rodzą się tak zwane teorie racjonalistyczne. No bo wiecie, ten obiekt to po prostu połyskująca kula z metalu, dość ciężka. Jeżeli byłby to pozaziemski artefakt, można by przypuszczać, że chyba posiadałby coś, co by go wyróżniało. Z drugiej strony obcy mogą być tak sprytni, że kamuflują się w ten sposób, że ich twory są absolutnie niecharakterystyczne. Przypominają coś, co możemy znaleźć na Ziemi. Tak można się po prostu ukryć najlepiej. Ukryć się, jak to się mówi, na widoku. Natomiast jedno z wyjaśnień mówi, że to jest po prostu jakiś stalowy pojemnik na jakąś substancję. W środku jest jakaś substancja. Może to być wytwór techniki lotniczej lub satelitarnej i takie kuliste pojemniki na hydrazynę można znaleźć w internecie. Można też znaleźć podobne kule, tylko wykonane z innych materiałów, które czasami spadają na ziemię i są odnajdywane i nazywane obiektami UFO, ale są w rzeczywistości częścią satelitów. W przypadku kuli Betzów mieliśmy jeszcze taką możliwość, że znalazł się facet, który powiedział, że to jest po prostu rzeźba, że on takie rzeźby produkuje, odlewa sobie, no i jedną z nich zgubił, kiedy wiózł do domu. Oczywiście podobne wyjaśnienia wchodzą w grę w przypadku kuli Marlina, ale wiele osób zauważyło, że waży ona równe 50 funtów, to znaczy 22,7 kg. Czy to jest przypadek? Czy nie jest ona na przykład jakimś odważnikiem, balastem, ewentualnie po prostu tak uformowanym 50-funtowym kawałkiem stali do dalszej obróbki? Czyli tam nie ma nic w środku, to jest po prostu kawałek metalu 50 funtów. Można sobie kupić bardzo podobne, szczerze mówiąc, w wielu sklepach z takimi artykułami przemysłowymi szukałem. Co do tych niezwykłych właściwości obiektu, no to niestety Jim Marlin jest jedyną instancją, która może nam coś na ten temat powiedzieć, ale sceptycy, tak samo w przypadku kuli Betzów, mówili, że te obiekty to się niekoniecznie samoczynnie poruszają. Betzowie uznawali, że kula po prostu kursuje po ich domu, kiedy nikt nie widzi, ale tak naprawdę to podłoga może być nierówna. Natomiast te obiekty są tak ciężkie, że toczą się nawet przy lekkim dotyku po nierównej powierzchni jak piłka. No dobrze, czy my się w tej sprawie czegoś więcej dowiemy? Czas pokaże. Widziałem bardzo wiele negatywnych komentarzy odnośnie zachowania Coultharda i Nolana. Tak jakby nagle okazało się, że rozczarowani niepowodzeniami na polu ujawnienia wzięli się za takie sprawy bardzo błahe. Ale czy odnalezienie przez kogoś zepsutej pozaziemskiej sondy to jest coś tak bardzo niemożliwego? W świetle tego, jak chcę widzieć zjawisko UFO Biuro AARO, a także na przykład dr Loeb czy Grusch, no to jest to absolutnie możliwe. Czyli wygląda to trochę tak, jakby Coulthard z Nolanem chcieli potwierdzić no to, co mówi Loeb, co mówi Grusch, co mówi biuro AARO, że oni wszyscy paradoksalnie mówią jednym głosem, chociaż mają różne, różne intencje. Tylko, drodzy Państwo, dlaczego znowu trafiamy, idąc tropem UFO, na kolejną mocno dwuznaczną, spekulatywną sprawę? Wygląda to powoli tak. Nie chcę tutaj być wielkim spiskowcem, jakby ludzie, którzy pierwotnie wyrażali wielkie nadzieje związane z badaniem UFO, nagle zrobili się bardzo tacy małostkowi. Nagle im zaczyna zależeć bardziej na uwadze, bardziej na wyświetleniach, niż na prawdzie, bo może sobie zdali sprawę, że do tej prawdy nigdy nie dotrą. Czyli mieliśmy badać UFO z hangarów, badajmy metalową kulkę, którą ma facet z Teksasu. Na tym się de facto skończyło ujawnienie. Trochę smutne. Kolejna sprawa. Dr Nolan stał się głośny dzięki temu, że powiedział, że zajmował się badaniami nad uszkodzeniami mózgu u żołnierzy, którzy się zetknęli ze zjawiskiem UFO. Dlaczego on nie idzie dalej tym tropem? Dlaczego on nic nie mówi w tej sprawie, a zajmuje się kulką, którą facet jakiś znalazł na swoim podwórku i powiedział, że ją zrzuciło UFO i na to nie mamy żadnych dowodów? Dlaczego za pierwszym razem jej nie przebadał? Rodzą się dziwne pytania. Na przykładzie kuli Jima Marlina widzimy pewne niepokojące ruchy i to, że fenomen UFO z wielkich słów i z tych przełomowych deklaracji, z wielkich nadziei na ujawnienie wraca do punktu wyjścia.
Ujawnienie się nie udało, przynajmniej w takiej wersji jak zakładano. Biuro AARO pokazuje jakieś marnej jakości materiały, mówiąc, że większość spotkań z UFO da się wyjaśnić, ale czy do końca? David Grusch obiecuje, że nie. Zobaczymy, co będzie dalej. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku UFO Historii.